To jest po prostu skandal. W Warszawie brakuje miejsc w szkołach ponadpodstawowych dla uczniów z Polski, ponieważ na ich miejsce przyjmowani są uczniowie z rodzin ukraińskich, którzy, uwaga, nawet nie mają uwzględnianego wyniku testu ośmioklasisty. Posłuchajcie Błażeja Pobożego, doradcy pana prezydenta Karola Nawrockiego, który na ten temat wypowiadał się w telewizji Republika.
Proszę Państwa, jesteśmy świeżo po rekrutacji do szkół ponadpodstawowych w Warszawie. Mam takie dane, które są no, zatrważające. W Warszawie było około czternastu tysięcy absolwentów podstawówek. Miejsc w szkołach średnich, czyli ponadpodstawowych, dwadzieścia jeden tysięcy, czyli spory zapas. I teraz uwaga, trzy tysiące dzieci, absolwentów szkół podstawowych z Warszawy nie dostało się do szkół. I e, lubię łączyć kropki, to chciałbym zapytać, dlaczego tak się stało. Mam e, tezę, którą chciałbym, żebyśmy, liczę tutaj, tutaj nie ukrywam, na dziennikarzy, skoro ministerstwo e, nie chce odpowiadać, e, czy to radnym, czy e, politykom opozycji. Czy nie jest to konsekwencja tego, że na preferencyjnych warunkach do szkoły z pominięciem e, egzaminów ośmioklasisty były przyjmowane e, dzieci z e, rodzin ukraińskich? To nie może tak być, że w Warszawie, w Warszawie nie ma miejsca w szkołach ponadpodstawowych dla absolwentów podstawówek dla trzech tysięcy dzieci. Ci rodzice alarmują mnie jako członka Komisji Edukacji w, w, w Sejmiku, jako byłego radnego Warszawy odpowiedzialnego również za edukację, czy wreszcie ja jako jednego z burmistrzów, który odpowiadał w Warszawie za edukację. Jak to jest, że trzy tysiące dzieci w Warszawie, gdzie rządzi Trzaskowski i jako organ prowadzący prowadzi szkoły w Warszawie, trzy tysiące dzieci jest teraz pod koniec wakacji w dramatycznej sytuacji i jest wypychanych przez państwo i władze miasta do szkół prywatnych. Ja oczekuję informacji w tej sprawie. Pani minister Nowacka jest pierwszą, która powinna być zrekonstruowana, zarówno z, ze względów tych merytorycznych, na które wskazywaliśmy, jak i z tego, co się dzieje w tej chwili. Likwidacja prac domowych spowodowała, że wyniki egzaminów między innymi właśnie ośmioklasistów w Warszawie chociażby w niektórych szkołach są nawet o dziesięć procent niższe.
Proszę Państwa, dobrze, cieszmy się.